Czym żyje miasto? O tym w najnowszym programie informacyjnym Kręci mnie Jastrzębie.
Jastrzębie Zdrój jest kojarzone przez wielu jako miasto związane z górnictwem. W te wakacje po raz pierwszy w mieście zorganizowano święto wina. W wydarzeniu wzięli udział wystawcy z regionu, którzy zaprezentowali swoje wyroby.
No, jeśli świętować zbiory winorośli, to święto wina ma najlepsze miejsce właśnie tutaj w Jastrzębiu Zdroju, w Parku Zdrojowym. Otoczenie przepiękne i mimo pogody, którą widzimy, dopisała publiczność, dopisali ludzie, którzy degustują wino. Wystawcy są również zadowoleni, mnóstwo oglądających, smakujących i kupujących. Zatem impreza mimo pogody udana.
Święto to ma docelowo powracać do miasta co roku. Z uwagi na zmiany klimatyczne południe Polski jest coraz lepszym miejscem do produkcji dobrego wina. Wie o tym każdy, kto zajmuje się enoturystyką.
Generalnie z Jastrzębiem wiążemy bardzo duże, duże nadzieje, duże plany. Te święto zorganizowane przez Miejski Ośrodek Kultury wpisuje się w te, w te, w te nasze plany działania z Jastrzębiem i e, bardzo dziękujemy. Chciałem wyrazić tutaj gratulacje dla organizatorów za zorganizowanie wspaniałej, wspaniałej imprezy.
Wydarzenie zostało zorganizowane na terenie Parku Zdrojowego. Oprócz możliwości degustacji win czy serów, na uczestników Święta Wina czekały występy tancerzy, tematyczne wykłady oraz koncert Teresy Werner.
To miejsce jest na tyle magiczne, że może tu się odbyć święto wina, zwłaszcza że zakładam, że sto dwadzieścia lat temu tu w tym miejscu już było uzdrowisko, kuracjusze również pijali wino. A jako że w Jastrzębiu mamy winnicę, postanowiliśmy zrobić, zorganizować nową imprezę, zaproponować coś innego dla mieszkańców naszego miasta, stąd też święto wina w Jastrzębiu Zdroju.
Na obchodach nie zabrakło również boga wina Bachusa, który miał dla wszystkich zgromadzonych ważny przekaz.
Wino to dobra zabawa i naprawdę wszystko można, byle zwolna i ostrożna.
Tym, którzy nie mieli okazji uczestniczyć w tegorocznych obchodach Święta Wina, pozostaje czekać do przyszłych wakacji. Miejska Biblioteka Publiczna w Jastrzębiu-Zdroju zorganizowała wielki finał wakacji, który odbył się w plenerze w Parku Zdrojowym. Z tej okazji przygotowano wiele atrakcji, w tym liczne warsztaty dla dzieci.
Są to przede wszystkim warsztaty plastyczne, warsztaty artystyczne, na przykład tworzenia filcowych kaktusów w doniczce, zakładek, warsztaty pod tytułem pastelowe żarty.
Jedną z głównych atrakcji zakończenia lata w Parku Zdrojowym był spektakl Aladyn na ratunek światu, który został przygotowany z myślą o rozrywce, ale i edukacyjnym przesłaniu.
Jest to na motywach znanej baśni o y, znanym złodzieju Aladynie, który, który y, tym razem będzie ratował świat od zanieczyszczeń.
Podczas finału wakacji z biblioteką zorganizowano również gry plenerowe oraz akcję book crossingową.
Miejski Ośrodek Sportu i Rekreacji w Jastrzębiu-Zdroju po raz kolejny zorganizował eksplozję kolorów.
Eksplozja kolorów jest taką tradycją troszeczkę naszą, jeśli chodzi o zakończenie wakacji, troszkę zakończenie lata, chociaż przed nami jeszcze parę wolnych dni.
Impreza była połączona z pianą party i występem D J-ów. Mieszkańcy sołectwa Szeroka obchodzili święto plonów z zachowaniem śląskich tradycji i folklorystycznych akcentów. W wydarzeniu udział wzięła pani prezydent Anna Hetman, która wspominała o istotnej roli małych społeczności kształtujących wspólnotę Jastrzębia-Zdroju.
Bardzo zróżnicowana społeczność to charakterystyka Jastrzębia-Zdroju. Kilka sołectw, mimo że jesteśmy miastem i w każdym z sołectw odbywają się dożynki. Podziękowanie za te plony, które na polu urosły, za pracę ludzkich rąk. A najważniejsze jest to, że kultywowana jest ta tradycja, tradycja przekazywana z pokolenia na pokolenie.
Obchody dożynkowe rozpoczęła msza święta w Kościele Wszystkich Świętych. Nie zabrakło również korowodów, w którym można było zobaczyć nowoczesne maszyny rolnicze, jak i tradycyjne zaprzęgi konne. Społeczność sołectwa zaangażowała się w odświętne dekorowanie ulic, którymi przejechały pojazdy.
Święto plonów to jest święto właśnie podziękowania do nieba za to, że mamy taką sprzyjającą właśnie mieliśmy aurę, że właśnie żadne kataklizmy nie nawiedziły kochaną naszą Szeroką, nie było żadnych intensywnych takich burz, takich ulew, nie było żadnych gradów, także pierwsze trzeba dziękować w niebie, że mieliśmy taką, także dzisiaj korowód, za wczoraj prognozy były, no, moim powiem, straszne, a okazało się, korowód pięknie przejechaliśmy, żadnej kropli, w kościoła procesja też odbyła się właśnie w atmosferze takiej pogodnej, także chyba jakoś się udało.
Po oficjalnym otwarciu uczestnicy wydarzenia mieli okazję skosztować przygotowanych na tę okazję specjałów oraz bawić się przy muzyce granej przez zaproszone zespoły.
Ludzie wokół tego się potrafią gromadzić, a pamiętajmy o tym, że dwa lata pandemia zahamowała tego typu uroczystości, tak? Więc dzisiaj bardzo chętnie widzimy, że coraz więcej ludzi jest na tych uroczystościach.
To był pomyślny sezon dla rolników, więc tegoroczne dożynki były hucznie celebrowane. Industriada odbyła się po raz pierwszy na terenach przy Łaźni Moszczenica, która w wyniku wygranej w konkursie zyskała status tak zwanego obiektu zaprzyjaźnionego.
To wyjątkowe wydarzenie, zwłaszcza że organizowane jest trzeciego września. Dzisiaj, trzeciego września, obchodzimy czterdziestą drugą rocznicę podpisania Porozumienia Jastrzębskiego, a Industriada świetnie się wpisuje, bo przy Łaźni Moszczenica, która należała do kopalni Moszczenica i w tej chwili jest restaurowana, odbywa się to wydarzenie w związku z tym, że nie jest to obiekt już oddany, jeszcze oddany do użytku, to e, wszystkie wydarzenia są na placu, natomiast nawiązują ściśle do e, górnictwa, do kopalni, do zabawy po szychcie.
O porozumieniach jastrzębskich najwięcej wiedzą uczestnicy wydarzeń.
Świat dzisiaj o tym mówi. My nie do końca sobie to doceniamy.
I chociaż samego faktu tego podpisania trzeciego nie pamiętamy, bo spaliśmy, bo to było nad ranem, to jednak po prostu szliśmy prawie unosząc się u góry, bo wiedzieliśmy, że nie musimy się już bać i że nikt nam nie zrobi wielkiej krzywdy.
Uczestnicy Industriady mieli okazję przejechać się między innymi P R L-owskim ogórkiem czy autosanem, wziąć udział w licznych grach i zabawach oraz podziwiać wystawy nawiązujące do tematyki wydarzenia.
Dostosowaliśmy program tej imprezy tak, żeby z jednej strony do godziny osiemnastej dziewiętnastej pokazać, jak wyglądało, wyglądał czas wolny górników, robotników, bo taki jest tytuł Industriady, a po szychcie fajrant. Natomiast od godziny dziewiętnastej koncert Adama Sztaby, jego orkiestry. To jest dedykacja dla wszystkich tych, którzy walczyli o porozumienie jastrzębskie, którzy walczyli o wolność w Polsce.
Nie zabrakło też specjałów oraz popisów kulinarnych.
No dzisiaj oczywiście e, musiał, musiał być kolor pomarańczowy, stąd też wymyślił, że, że będzie sałatka z pieczonej dyni Hokkaido e, z kaparami, z pieczonymi kartoflami, e, z, z natką pietruszki, z papryką, e, a na tym będzie polędwiczka zawinięto w szynkę szwarcwaldzką, żeby tak trochę po śląsku konkretnie.
Koncert orkiestry Adama Sztaby przyciągnął wielu widzów, którzy byli pod wrażeniem talentu muzyków, ale i osób, które wygrały w konkursie możliwość wystąpienia podczas tego wyjątkowego koncertu.
Bardzo się cieszę, że mogę takim w sumie prostym gestem e, nadać jakąś wartość dodaną. No, staram się tym swoim koncertom no właśnie nadawać coś, czego jeszcze może nie było po prostu. No i Jastrzębie Zdrój przyszło w sukurs.
Już po raz piąty w Jastrzębiu-Zdroju zorganizowano dog trekking, czyli bieg z psem na orientację w terenie, odbywający się w lesie Kyndra. Wydarzenie jest połączone ze zbiórką pieniędzy na lokalne schronisko.
Bardzo dziękujemy przy tej, przy tej okazji właśnie i pani prezydent, i Urzędowi Miasta, i Miejskiemu Ośrodkowi Sportu i Rekreacji w Jastrzębiu, i Jastrzębskiemu Zakładowi Komunalnemu, bo to dzięki nim mamy to też tutaj wszystko. E, użyczony sprzęt, użyczone sceny i tak dalej, i tak dalej. Także i sponsorzy, którzy ufundowali wspaniałe nagrody dla naszych uczestników.
W tegorocznej edycji udział wzięła rekordowa liczba uczestników. Wśród nich było wielu wiernych fanów imprezy.
Wsparcie jak najbardziej wskazane dla wszystkich. Polecam tą imprezę dla właścicieli razem z psami, ponieważ jest to bardzo fajne, zorganizowane spotkanie, integrujące nie tylko właściciela z psami, ale również takie koedukacyjne.
No, fajna zabawa, fajna aktywność spędzania z pieskiem czasu.
Super zabawa, super atmosfera, piękne psy. No mój najpiękniejszy.
Organizatorom pomogło również wiele osób prywatnych.
Mnóstwo naprawdę osób prywatnych, przyjaciół, znajomych, kolegów, właścicieli też firm, których znam. Niesamowite właśnie, bo oni stoją gdzieś tam w cieniu tego wszystkiego, a to właśnie oni tutaj najwięcej robią.
Czym żyje miasto? O tym w najnowszym programie informacyjnym Kręci mnie Jastrzębie.